Czyli to ty mnie po prostu chcesz wyruchać na informację? No dobra.
No, chciałbym cię wyruchać, co?
Co?
No, też bym chciał, ale nie mogę.
Co?
Co?
<laughs> Spoko. Nie, nie mam nic przeciwko, jakby.
Nie masz nic przeciwko, spoko.
Nie dziwię się.
Ale jebło.
Ej, nawet, ej, Jarek, też to widziałem.
O kurwa!
A i jest wyszalony.
No. Naziści atakują Olsztyn.
No nieźle jebło.
Ale słyszałeś to? No się cofnie, prawda?
Nie walę tego ulta dopiero co.
Kurwa.
Nie no. Nie no, to burza się nie cofnie, no dopiero idzie, co ty gadasz.
Ja pierdolę, Kazimierz Odnowiciel.
No dobra, w sumie Dawid. No dobra, chociaż Dawid jest wege. Jakby nie patrzeć.
Co rucha kolegę?
<laughs> Znaczy to też, ale też wpierdala hot dogi z Biedronki.
Dobra, a posłuchaj, Dawid. Czy widziałeś kiedyś Ole i Mateusza w tym samym miejscu? Bo ja nie.
Nie widziałem Oli.
Dzisiaj.
A to już parę razy, tyle razy w kościele.
No.
Ale ja się was nie pytam, Adam.
Jezus.
Tak, Sylwestra.
Adam akurat widział. No właśnie.
Cholera.
Chociaż
To mógłbyś Mateusz.
ciężko powiedzieć.
Mógł się szybko w pobiec przebrać.
W sumie nie. W sumie jak patrzyłem w lewo, to widziałem Mateusza, jak patrzyłem na prawo, to widziałem Olę. Ale obok siebie nie stali.
Nie. Nie.
Co by się stało, Wiktor, gdybyś wsadził złotówkę w dupę?
Nie wiem.
<laughs> Puszka coli by wyleciała?
<laughs> Co kurwa? Ja pierdolę. Wyobraź... Czekaj. Zgubiłem wątek, kurwa.
Tak.
Dobra, ale to jeszcze mam jedną ofertę. Antistanę w ogóle. Wiktor musi pocałować Zbyszka.
Luz.
Na kamerce.
Co musi Wiktor?
Pocałować Zbyszka na kamerce.
Tylko że się będzie wierzgał trochę.
Ale z języczkiem czy bez?
Jezus Maria.
Najlepiej z...
Co wy mówicie?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Nie.
O co?
Tak czy nie, bo kolega pyta.
No właśnie.
Tureta, no chuj ci chodzi.
No po prostu skocz.
O kurwa!
Ale nie tak.
Pa, kotek, buziaki. No, pa.
No ale to już planety wybrałem, więc można startować.
Dobra, chłopaki, można być sobą.
Coveruję postać, możliwe, że jej nie piknę. Uwaga.
O kurwa.
No jest
Uuu, ajajaj.
Trudniejsze się wylosowało.
Cebula, kurwa, miskę z mięsem. Kto kurwa karton z cebulą?
Otwórz mi kurwa tą lodówkę.
No jest otwarte.
U mnie jest zamknięta.
<laughs> Jest u mnie jest zamknięta.
No i chuj mnie.
Znowu rozjebani mój dom.
To było.
Ja schładzam ciastka obecnie.
Jest tłuszcz ogonowy?
Pewnie nie.
Jest, dobra.
Dostałem krytykę, że zbyt przegrzałem moją parówę.
No kurwa, ciekawe jak.
To brzmi na szota, please.
Wiktor, twoja kolej.
Czekaj, piwo wypiję, no dobra. A gdzie to jest?
No troł. Kurwa, co ty?
Halo, pomocy. Chyba muszę wypić najpierw, czekaj. Cześć!
Nie potrafię, kurwo.
Kurwa, nie dusz mnie, ty i zjebie jebany.
Nie po mordzie.
Łap go.
Ja pierdolę.
Dobra, ale
Nie
On się przestraszył mojego nietrafionego kół. Albo się przestraszył tego, że mu napisałem, że starego miotłą bije.
Harry Potter.
Airstrike.
Ten
O nie.
Max jedzie.
na pewno Ta szmata i ta szmata zużyły flesza.
No nie, co? Powiedzcie, co ja mam zrobić? Tu poszedł ult Rammusa, ult Nami i ult Caitlyn. Widzieliście to? Przepraszam bardzo. Jakaś AP będzie, myślicie?
Kurwa pierdolę, mama mi jebce, ja jebane.
On tyle bije. Amos.
Ja mam zasięgu.
Malza bez flesza.
Nie, kurwa! Czemu?
One enemy remaining.
No nie miałeś rozbrajać!
Ja myślałem, że to defujesz szczerze, jak ja się nim zajmuję.
Tylko ci przyciski pomieszczałem!
I zamiast defować podniósł Wingmana.
Jezu, nie, nie było tego, nie było tego.
Co? Eryk, weź to na jego kamerze?
Od maina.
O cholera.
One enemy remaining.
Bambik ci został. Z maina chyba.
Jak on tego nie trafił?
Widzowie, mam to zszotowane. Chciałabyś, suko. Chcielibyście. Próbuj dalej.
One enemy remaining.
A zabili go.
No halo, Adaś, co chciałeś?
Halo.
No, słucham ciebie.
Ojej.
<laughs> Filipa nam spalili. Hellfire! O, broń mi wypadła.
Nie!
Last player standing.
Widziałeś to, Filip?
Tak, widziałem.
Mid.
Last player standing.
A. Nie tylko mid.
Nie zdążyłeś tak wycofać, ale może... Dobra, głupio zrobiłem bardzo.
Kurwa. Kontra snajpera, pompa.
Ale pojedynek Shaolin po prostu. Shaolin pojedynek mistrzów.
Musi chyba... No właśnie, mu się skończyły te naboje w tym już.
17, 117.
Przed tym jak pójdę spać, powiem wam jeszcze jedną radę życiową. Daj biedakowi rybę, a zje rybę. Ale daj biedakowi wędkę.
To zje wędkę.
Nie, to ci ją wpierdoli.
Coś w tym jest.
Jarek umiera w środku.
Coś.
21 i tak bym nie został.
No, miałbyś szansę, tak to...
Ale wygrałem. I tak.
No, on wygrał.
Zostałem, wygrałem.
No bo tam się wyświetla 3 naraz.
No 3 naraz tam się wyświetla po prostu.
Aha, no w sumie.
O kurwa.
A nie! A, kurwa.
Dawid, Wrona poczuł CS.
Nie!
Zapomniałem o tym. <laughs> Czemu nie zrobiliśmy shotu z Brawl Stars?
Dlatego.
Ja pierdolę.
Zwierzę.
Jarek, weź to szotuj i wstaw na jego do panelu dźwięku.
Match found.
Kurwa ma.
O, on tak wybiegł.
No tak.
Last player standing.
O.
Widziałeś to?
Tak. A tam też widzę niestety.
O! O, o.
Jak jest?
Hu, hu. No dawaj.
Ja ci z pistoletu chcę wyjebać.
O, jeszcze jeden.
One enemy remaining.
Proszę cię, sklipuj to,
Chamber, come here. Do you believe in yourself? Trust in yourself. Like your friends trust in you.
Aha, bo to było ten. Ojejku.
Kurwa. Umiesz matematykę chyba do 12 liczyć.
Ale nie zauważyłem po prostu tego, no jejku, już nie wyzywaj.
Ojejku, jejku.
Zesrałem się.
Czekałem. Sky na dwa szoty jest. Jak ją znajdziecie.
Last player standing.
Under.
O!
One enemy remaining.
O! O! O!
Kurwa, jebana syrena.
Very nice.
Bro!
Also, I feel like Chamber, you're a bit grumpy. That's why I don't believe we can win. Smile for once.
Konrad niszczyciel uśmiechu i zabawy.